Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Chcieliśmy razem z Marcysią. Marcysia! Marcysia, gdzie ty jesteś?
Idę, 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 przecież mówiłam, jestem już, jestem.
Ale gdzie ty byłaś? Przecież wiesz, że mamy spotkanie teraz.
No musiałam się upiększyć, no bo muszę być wreszcie piękna.
Ach, kamera, tak?
Nie kamera, serce Pana Jezusa. Dla Niego muszę być piękna, wujku.
Dobrze, i dla niego wszyscy powinniśmy być piękni, ale żeby nasze serca były piękne i żeby odpowiedziały na miłość serca Pana Jezusa, to musimy to serce jak najpiękniej poznać, żeby wiedzieć, jak odpowiedzieć na Jego miłość. Znamy tę książkę, a my razem z Marcysią spróbujemy Wam podpowiedzieć, na co jeszcze można przez te dziewięć pierwszych piątków miesiąca zwrócić uwagę, żeby to nabożeństwo pierwszych piątków przeżyć jeszcze piękniej.
Zapraszamy!
Do zobaczenia z Panem Bogiem.